Dzień dobry, to znowu my, Agata i
Ula.
Witamy wszystkich pierwszy raz w tym roku szkolnym. Przed nami nowe wrześniowe wiadomości z 23 Liceum Ogólnokształcącego. Przypominamy, że efekty naszej pracy możecie oglądać na stronie internetowej. Informacje na temat tego, co się działo w szkole i co będzie się działo, znajdziecie na tablicy informacyjnej, czyli akurat tutaj. Zapraszamy!
Praktycznie wrzesień już za nami. Za nami również pierwsze akademie szkolne, wypracowania, sprawdziany, prace domowe i zebranie rodziców. Prezentujemy Wam krótki przegląd tego, co wydarzyło się w murach naszej szkoły.
Rok szkolny tym razem zaskakująco rozpoczął się 1 września. W tym dniu uczniowie klas pierwszych podczas uroczystej akademii zostali pasowani na uczniów 23 Liceum Ogólnokształcącego.
Po kilku tygodniach nauki postanowiliśmy zapytać świeżo upieczonych pierwszoklasistów o to, jak się czują w naszej szkole.
Pytania. Cześć! Jesteście z pierwszej klasy? Tak, nie kłam, bo ci w szkole. Chcę zadać jedno proste pytanie. Jak wam się podoba w szkole? Bardzo. Jest okej. A dlaczego wybraliście tą szkołę?
Bo ładnie wygląda.
Tylko dlatego, że ładnie wygląda?
Brzydko wygląda.
A chodzicie w ciapkach? Nie. O, chodzą w ciapkach! <laughs> Dziękuję wam bardzo. Ale jedno krótkie pytanie. Czy ci się podoba w szkole?
Bardzo.
A chodzisz w ciapkach? Chodzisz, widzę. A dlaczego wybrałaś tą szkołę?
Bo chodzimy w klapkach.
A, jest ci wygodnie.
<laughs> Bardzo. Nie, podoba mi się.
A tam klasa jak tam, wszystko ładnie, pięknie?
No.
No to świetnie, dziękuję za wywiad. W ogóle Agata. 16 września odbyło się pierwsze zebranie z rodzicami. Przeszło jak na razie bezboleśnie. Nie mamy bowiem żadnych ocen, które ewentualnie mogłyby wprowadzić rodziców w zły nastrój. Ale tyle dobrych wiadomości, bo przed nami jeszcze dwa stresujące dni. Kolejne zebranie w połowie listopada, a następne na zakończenie semestru. Mamy trochę czasu przygotować się do tego psychicznie.
Niestety wrzesień w tym roku splatał nam niezłego figla. Pamiętamy lata, kiedy przez pierwszy miesiąc chodziliśmy w letnich ubraniach. Teraz tak się nie da. Pogoda popsuła szyki nie tylko tym, którzy planowali jeszcze na początku roku szkolnego nacieszyć się wolnością i wyjechać na szkolne wycieczki, ale również organizatorem Tour de Pologne. 17 września Lublin był zablokowany. Ulicami naszego miasta bowiem biegła trasa peletonu. Miałaś jakiegoś faworyta?
No, niestety nie miałam faworyta.
Uuu. Co więcej, tuż przed szkołą przygotowaliśmy się na ten dzień <clears throat> wzorowo. Były transparenty, balony i my. Kibice! A, spoko. Szkoda tylko, że nie było pogody. Nie chcąc narażać na szwank naszego sprzętu z powodu deszczu, nie przygotowaliśmy materiału filmowego tak, jakbyśmy chcieli. Zapraszamy na krótką relację filmową z tego, co się działo na ulicy Poniatowskiego.
Na zakończenie chcieliśmy wszystkich zaprosić do wzięcia udziału w konkursach na logo, plakat i motto programu Comenius. Od bieżącego roku, czyli 2008-2009, nasze liceum imienia Nauczycieli Tajnego Nauczania w Lublinie jest jedną ze szkół biorących udział w projekcie Comenius. Celem tego projektu jest, dzięki współpracy z innymi szkołami z Niemiec, Litwy i Francji, przygotowanie młodzieży do życia w społeczeństwie Unii Europejskiej, umożliwienie poznania różnych kultur i zaadoptowanie ciekawych rozwiązań programowych w realizacji materiału z nauk ścisłych, niestety, takich jak matematyka, fizyka, chemia, biologia, technologia informacyjna oraz języków obcych. Zamiarem organizatorów jest zachęcenie uczniów do wzięcia udziału w konkursie na logo, plakat i motto projektu, integrującego różne dziedziny nauki. Informacje szczegółowe dotyczące regulaminu konkursu znajdziecie na tablicach informacyjnych na terenie szkoły, czyli akurat tam. Warto się postarać, bo nagrody są naprawdę interesujące. Między innymi darmowy wyjazd do Niemiec, Francji i na Litwę.
Na dzisiaj to już tyle. Zapraszamy wszystkich w październiku. Wtedy przedstawimy relacje z pracy samorządu szkolnego i relacje z pielgrzymki maturzystów.
Czyli nas! Do zobaczenia!
Do zobaczenia! Ula?
I Agata.
Super!